Witamy Państwa w gospodarstwie Marii i Janusza Skup. Gospodarstwo prowadzimy 33 lata. Do spółdzielczej mleczarni Spomlek oddajemy mleko 20 lat.
Gospodarstwo znajduje się we wsi Skupie w powiecie siedleckim w województwie mazowieckim. Właściciele prowadzą działalność od 1986 roku. Powierzchnia gospodarstwa wynosi 70 hektarów. Grunty orne zajmują 45, a użytki zielone 25 hektarów. Ogółem bydło liczy 130 sztuk, w tym 90 krów dojnych. W hodowli dominuje rasa duńska czerwona. W 2018 roku państwo Skup wyprodukowali blisko 680 tysięcy litrów mleka.